Sia, z tej strony Szczena, witam was na szóstym odcinku z naszej wizualnej nowelki. Ostatnio skończyliśmy na rozpierdzieleniu czegoś i lecimy. Nawet próbuję zawrócić. Nie mogę. Coś się stało. Te drzwi są zatrzymane w czasie? Nie mogę wyjść ze szkoły. To oznacza nowy chapter. Serio. Moment. What the fuck, ty, widać ci nogi. Ukryj, już, koleżanko, za wysoko jesteś. A I. A <clears throat> I, pamiętajcie. What the fuck, co tu się odpierdala w ogóle? Nawet gdy się potknę. Nie! Mizuru! I jego krzyk ukrywa się nagle. Nie Mizuru. Mizuru, Mizuru, gdzie jesteś? Mizuru! I nagle wszyscy wołają Mizuru. Ja jestem najważniejszy. Tam na A I, A I, sztuczną inteligencję. Dlaczego nie zapisałeś Mizuri? No nie było na to czasu. A czemu ty mu nie uratowałeś? No przepraszam. Chodź Mizuriego, dosłownie. Czy jesteś lub jesteś szczęśliwy, Mizuri? Nie, nie, o, of course, I'm not, I'm not. Nie, nie, spoko, spoko. Czy jesteś szczęśliwa, że mu się stała przykła? To jest niedorzeczne A I. I mamy. Czy kiedykolwiek wyjdziemy z tej szkoły, kurwa mać, czy nie? Trzymuje się Mieko, oblepuje ją ramionami. Co się stało z Mizurim? Mieko uratowała moje życie. Przytul. Nie mamy do dyspozycji tej opcji, więc musimy wybrać niestety pewnie tą gorszą. Myślała, że ją przytulimy, takiego wała, kurde. Nie wiedziałem, że to się stanie. Tak, jak kto wspominał, że nie idzie niebezpieczeństwo? No kurwa, na pewno nie ja. Tak, masz na myśli to, że nam wcześniej mówiłaś wcześniej, że coś się stanie?
Ale ja o tym nie wiedziałam i nie wiedziałem, że kogoś uratuję. Ty myślałeś, że się do ciebie przytulę, tak? Tak? No nie, ja, ja dosłownie. Przypuszczam, że nawet nie mogę tego sprawdzić. Coś w tym stylu. Nie rozumiem, o co chodzi. Zaprzeczaj im. Zaprzeczaj jestem. Zaprzeczaj. Cała rzecz w tym, że mam to w dupie. Nie wiemy ani jacy jesteśmy. Gówno mnie to interesuje. No, zobaczmy. Ha! Świetnie! Ja nie jestem z tego zadowolony. Znowu pier- pierwsze to jest taki wybór, a jakoś to będzie. A drugie, czemu ktoś chciałby nas zabić? No woźny, ponieważ przebywacie po szkolnych... Nie wolno przebywać na terenie szkoły po szkolnych zajęciach, ponieważ pan woźny robi swoją, swoją robotę. Tak, niektórzy ludzie robią takie testy, że tam trzeba sprawdzić, ale kurwa, nie takie coś, że my chcemy gdzieś wejść i nagle jeb, szapka, szafka na nas się zawala. No troszeczkę, no taki teścik, no. No, dwa na dziesięć. Maybe. I kolejna zmiana muzyki. Co to jest? To jest. This is cool. Czuję, czuję się, ta szkoła, ta szkoła jest... Czuję, że ta szkoła to labirynt. Labirynt, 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 labirynt. Labirynt? Podręcznik. Tak, podręcznik w tej chwili będzie nam bardzo potrzebny, więc... Na pewno... Plakat. No plakat i podręcznik, no zajebiście. Podręcznik. Zajebisty podręcznik. Spróbuj, staraj się tego nie powstrzymywać. I w tym momencie będzie jakaś scenka, w którą przerobimy w następnym odcinku, więc trzymajcie się, do zobaczenia. Yo!